W niebezpieczeństwach, w uciskach, wątpliwościach myśl o Maryi, wzywaj Maryję. Idąc za nią nie zbłądzisz, ją prosząc nie stracisz nadziei, podtrzymywany przez nią nie upadniesz, chroniony przez nią nie będziesz się lękał, pod jej przewodnictwem nie zmęczysz się. Gdy ona się zmiłuje, dostąpisz przebaczenia. Święty Bonawentura. Na chrzcie otrzymał imię Jan. Gdy jako dziecko ciężko zachorował, jego matka złożyła ślub, że jeśli tylko odzyska zdrowie, poświęci go Bogu. Choroba ustąpiła, a Jan, gdy dorósł, wstąpił do zakonu świętego Franciszka, gdzie otrzymał imię Bonawentura od słów, jakimi przywitać miał go wiele lat wcześniej święty Franciszek z Asyżu. Filozof, teolog i mistyk. Pismo Święte jest księgą, w której zawarte są słowa żywota wiecznego. Są one spisane po to, abyśmy nie tylko wierzyli, ale posiedli też życie wieczne, w którym będziemy widzieć i kochać i w którym urzeczywistnią się wszelkie nasze pragnienia. Kiedy to się dokona, wówczas napełnieni będziemy wszelką pełnością Boga. Do tej pełni pragnie wprowadzić nas Pismo Święte, dlatego należy je poznawać, nauczać go i słuchać. W ten sposób dostąpimy pełnego poznania i doskonałej miłości Trójcy Świętej, ku której kierują się pragnienia świętych i w której mieści się wszelkie dobro i prawda, pisał. Pisał nie tylko jako teoretyk, ale jako prawdziwy mistyk, to jest człowiek, który osobiście doświadczył Boga. Gorący czciciel Matki Bożej wprowadził zwyczaj trzykrotnego dzwonienia i trzykrotnego odmawiania Anioł Pański. Mąż święty, sprawiedliwy, prawy i bojący się Boga, wzrastający w łasce i świętości, coraz wyższej i bez ustanku, ponieważ każdą prawdę uchwyconą rozumem przemieniał w formę modlitwy i chwalenia Boga, ożywiając wszystko wewnętrznym ogniem pobożności. Miał wielkie nabożeństwo do męki pańskiej i ku jej czci układał przepiękne poematy. Na szczególną uwagę zasługuje jednak jego pokora. Przybyli do niego wysłannicy papieża Grzegorza X, aby wręczyć mu papieską nominację i kapelusz kardynalski. Bonawentura, ubrany w fartuch, mył w tym czasie przy studni naczynia po obiedzie. Cierpliwie wysłuchał legatów i uprzejmie im podziękował. Mając zaś mokre ręce, poprosił, aby kapelusz kardynalski zawiesili na drzewie, po czym kontynuował zmywanie naczyń. Jeszcze dzisiaj na klasztornym podwórzu można zobaczyć to słynne drzewo, symbol jego pokory i dystansu do zaszczytów. Był mistrzem słowa, mawiał: nie ma prawdziwego poznania bez umiłowania.